Wioski, a w szczególności tych, którzy sępili przez całe swoje rolnicze życie, składając do agencji wnioski.
Hej, już zboże zebrane, to czas na dożynki, to czas na dożynki. Można dziś wyśpiewać grzeszki i uczynki, można dziś wyśpiewać grzeszki i uczynki. Ej, no bo na dożynkach zwyczaj to nie nowy, zwyczaj to nie nowy. Jednych się tu chwali, innym zmywa głowy, jednych się tu chwali, innym zmywa głowy. Hej, w ekspresowym skrócie trochę pośpiewamy, trochę pośpiewamy. A w czym przesadzimy, bardzo przepraszamy. A w czym przesadzimy, bardzo przepraszamy. Hej, dawno już zebrane żyto i pszenica, żyto i pszenica. Dożynki w Tyliczu robi dziś krynica, dożynki w Tyliczu robi dziś krynica. Hej, rolnicy się bawią, bo to jest ich święto, bo to jest ich święto. Niechże się napiją z gębą uśmiechniętą, niechże się napiją z gębą uśmiechniętą. Hej, dożynek nie było, ale powróciły, ale powróciły. Bo dwa lata temu w Muszynce już były, bo dwa lata temu w Muszynce już były. Hej, bo w ostatnich latach wiele się zmieniło, wiele się zmieniło. Jedni mają dużo, a drugim ubyło. Jedni mają dużo, a drugim ubyło. Na szczęście my tu grzecznie i cicho mieszkamy, i cicho mieszkamy. Przez to i przychylność wielką zdobywamy, przez to i przychylność wielką zdobywamy. Hej, dawne postulaty już się nam ziściły, już się nam ziściły. Dzięki ci, proboszczu, i sołtysie miły, dzięki ci, proboszczu, i sołtysie miły. Hej, nasi drodzy księża auta, auta mają, dobre auta mają, ale parafianie po nich przyjeżdżają, ale parafianie po nich przyjeżdżają. Hej, trzeba w końcu zmienić te stare zwyczaje, te stare zwyczaje. Przecież i tak stacy na paliwo daje, przecież i tak stacy na paliwo daje. Hej, na szalutkim świecie różne są zwyczaje, różne są zwyczaje. Lecz tylko w Muszynce młodzież kasę daje, Lecz tylko w muszynce młodzież kasę daje. Hej, pracująca młodzież dokładać się musi, dokładać się musi. Bo nasz prałat drogi każdy grosz wydusi, bo nasz prałat drogi każdy grosz wydusi. Hej, o księdzu Marianie zaśpiewać wypada, zaśpiewać wypada. Ma pomysłów wiele i nam podpowiada, ma pomysłów wiele i nam podpowiada. Hej, wciąż te same kwoty, remont go kosztuje, remont go kosztuje. To też swych parafian ciągle denerwuje, to też swych parafian ciągle denerwuje. Hej, lecz nie narzekajmy, kościół remontuje, kościół remontuje. Nową tapicerkę jutro zamontuje, nową tapicerkę jutro zamontuje. Hej, a młody wikary prałata się boi, prałata się boi. Kiedy kiwnie palcem, on już przy nim stoi. Kiedy kiwnie palcem, on już przy nim stoi.
Hej, jeśli go poprosisz,
nigdy nie odmówi, nigdy nie odmówi. W McDonaldzie frytki zawsze nam zamówi, w McDonaldzie frytki zawsze nam zamówi.
Hej, a nasza kościelna
wieniec dziś zrobiła, wieniec dziś zrobiła, ale resztę kobiet do tego odgoniła, ale resztę kobiet do tego odgoniła. Hej, wódki nam naleje, prosić jej nie trzeba, prosić jej nie trzeba. Za to kiedyś pójdzie wysoko do nieba, za to kiedyś pójdzie wysoko do nieba. Hej, w kościele też wszystko dobrze funkcjonuje, dobrze funkcjonuje, bo kościelna Hania wszystkiego pilnuje, bo kościelna Hania wszystkiego pilnuje. Hej, organista z księdzem się nam odprawiają, się nam odprawiają. Dobrzy parafianie grosz na tacę dają, dobrzy parafianie grosz na tacę dają. Hej, o panu Józefie zaśpiewać wypada, zaśpiewać wypada, bo to główny zarząd i sołecka rada, bo to główny zarząd i sołecka rada. Hej, ale wieś się zmienia, do przodu idziemy, do przodu idziemy. Nowego sołtysa wybierać będziemy, nowego sołtysa wybierać będziemy. Hej, prosimy o chodnik z unijnych funduszy, z unijnych funduszy. Niedługo wybory, może ktoś się ruszy, niedługo wybory, może ktoś się ruszy.
Hej, bo młodzież się nudzi, rozrywki nam trzeba, rozrywki nam trzeba. A tu żadnych tańców sołtys zrobić nie da, a tu żadnych tańców sołtys zrobić nie da. Hej, pieniędzy wciąż nie ma i nic się nie dzieje, i nic się nie dzieje. A młodzież ucieka, za granicę wieje, a młodzież ucieka, za granicę wieje. Hej, ale każdy i tak będzie mu dziękował, będzie mu dziękował. Plac zabaw i Orlik dla nas wybudował, plac zabaw i Orlik dla nas wybudował. Hej, przyznać tu należy i powtarzać stale, i powtarzać stale, że w kole gospodyń kobiety jak lale, że w kole gospodyń kobiety jak lale. Hej, są bardzo otwarte na nowe wyzwania, na nowe wyzwania. Dzisiaj będą tańczyć do białego rana, dzisiaj będą tańczyć do białego rana. Hej, komendanta straży kaska na